Drugie zwycięstwo, ale też drugie czyste konto, co w perspektywie bramkarza jest bardzo ważne.
No tak, na pewno cieszy ta gra na zero z tyłu, bo tak jak widać, ostatnio wygraliśmy 4 bramkami, ale dzisiaj jedną i to jest ważne te zero z tyłu, no bo to oznaczało dla nas tylko i wyłącznie 3 punkty dzisiaj. No i taką naszą konsekwencją i gdzieś pracą, determinacją łapiemy powoli tlen, dajemy sobie szansę na to, żeby móc się utrzymać w Ekstraklasie, także wszystko w naszych nogach, rękach i są przed nami jeszcze 3 mecze, chociaż teraz tak naprawdę jeden najważniejszy z Łęczną i zobaczymy, co będzie później, ale na pewno cieszę, że dajemy sobie tą szansę na to, żeby się jeszcze utrzymać.
To zero z tyłu nie było przypadkowe, bo w waszej grze było dużo takiego wyrafinowania, takiej konsekwencji defensywnej.
Tak jak mówię, była duża determinacja, też determinacja taktyczna, żeby się dostosować do przeciwnika i udało nam się to. Gdzieś tam początek drugiej połowy mieliśmy troszkę bałagan na boisku, ale wszystko udało się poukładać, wszystko wyszło dobrze i no cieszymy się na pewno, że te cenne zwycięstwo dzisiaj tutaj w Niecieczy udało nam się osiągnąć.
Czy to było tak, że czekaliście na ten moment, kiedy tą bramkę zdobędziecie?
Znaczy się też nie mogliśmy za długo czekać, no bo nas tutaj urządzała tylko urządzało na zwycięstwo, także no mimo wszystko udało się to zrobić spokojnie i gdzieś tam właśnie takim wyrachowaniem, ale jakby to się nie udało zrobić do 80., 85 minuty, to już trzeba by było mocno ryzykować. No. Na szczęście udało się tą bramkę strzelić szybciej i później mogliśmy już nasz taki plan po strzeleniu bramki, gdzie byliśmy na prowadzeniu, mogliśmy realizować.
Czyste konto to również twoja zasługa, bo też miałeś dobre interwencje dziś.
No, może Płock nie miał żadnych klarownych sytuacji, ale no były takie sytuacje, które wymaga się od bramkarza, że ma wtedy pomóc, ma obronić. No, cieszę się, że mi się dzisiaj udało, że mi było dane i no przede wszystkim to, że zagraliśmy na zero z tyłu, ale to też jest duża zasługa całej drużyny. Nie mówię tylko o defensywie, ale też o chłopakach, którzy grają na pozycji napastnika czy pomocnika, bo naprawdę w tym meczu bardzo mocno harowali i trzeba im oddać to, że każdy na boisku zostawił dzisiaj kawał serducha.
Tomasz Loska, tata jest bardziej zdeterminowany czy bardziej niewyspany?
Bardziej zdeterminowany zdecydowanie, a to, że gdzieś mała jest w domu i że mam te dwa skarby w domu teraz, to tylko jest kolejny taki kop do ciężkiej pracy.
Dziękujemy.
Dzięki.